Siemanko, z tej strony 19 Kruszyna 83. Przyszła przesyłeczka, są to zakupy robione u Thenia. W sumie to zakup, bo to jedną rzecz kupiłem sobie. Wcześniej pozwoliłem sobie otworzyć ją, żeby za długo to nie trwało. I otwieramy. Ładnie zapakowana. Czekajcie. Thenio robił zakupy sobie na eBayu i poinformował, że jest dostępny jeden box. I zobaczcie. Jest to box, który otwierał kiedyś Patryk Real Madryt i Dr. Radian. Ja w sumie też go otwierałem, ale otworzyłem go poza kamerą. I tego raczej też, czekajcie. Tego raczej też będę otwierał poza kamerą, bo strasznie tu się, kurde, karty się kleją. I o kurde. Pokleiło mi się wszystko. Czekajcie, o, jest. Zobaczcie, kupiłem z takiego boksika. Super Deck. Upper Deck, przepraszam. To jest Mistrzostwa Świata w Ameryce 9-4. Tego boksa raczej otworzę poza kamerką, ponieważ jak mówiłem wcześniej, strasznie karty są poklejone i to by za dużo czasu zabrało. Oj kurde, zobaczcie, o jest. I tu widzę, jakaś Thenio jak zwykle dodał gratisy. O kurde, fajnie. Zobaczcie, saszetka euro. Tą, którą ja otwierałem. Wow, a co to? The CDD Class Calcio 2001. Football Stars i Euro 2008, które otwierał Thenio. Thenio się zdecydował na tą drugą edycję. Też będzie otwierał saszetki, także no co, no nie wiem, może sobie otworzymy jedną, może tą. A nie, to jest coś innego. Albo to tak było otwarte. Bolonia. Nie, to chyba jest Bolonia.
Pilmon Masinga. Kurde, nie znam gościa. Albertini. To też nie moje czasy chyba. Tu mamy Lecce. I Bolonia. Let Pierre Wome. Masakra. Ale tego nie będę raczej zbierał. Tu mi brakuje trzech kart z tej serii. Mam nadzieję, że tam znajdę. No resztę sobie otworzymy. Może jakiś tam na jakimś kanale zrobimy mix unboxing, także ja wam dziękuję za oglądnięcie tego krótkiego filmiku i co, zapraszam na kolejne. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!